Siemaneczko, tutaj ludziska, tu was host Max nie umie grać, wy oczywiście piachu czy. Wezmę sobie jakieś tam byle co. Może się uda. Może nie. Kurczę, jakie... No i co? No i, no i, no i wybierz, no i start. No. Nie przyjrzałem się zaś. Pojedziemy sobie oczywiście w Dirta. Co będziemy robić w tym Dircie? No, dirtować się na całego. Co można robić w Dircie? Mam nadzieję, że wyjdzie mi to lepiej niż na przykład poprzednio wyszło mi. Więc jak zaczynamy dalej w tym Michiganie jeździć. Jakiś tam Carsem, może się uda wygrać jak poprzednio. Tyle, tyle śmiecia do enter, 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 enter.
Warunki atmosferyczne są dobre, żadnych problemów. Zapowiada się dobry przejazd.
Bardzo wkurzające. Już?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Teraz przynajmniej się.
Start. Lewy sześć przez szczyt i siodło. sto pięćdziesiąt. Skręt otwarty, nawrót prawy.
Co tam u was? U mnie na razie dzień mija trochę dobrze, choć boli mnie noga.
Słupek po zewnętrznej. sześćdziesiąt. Skręt otwarty, nawrót prawy. Słupek po zewnętrznej.
Ale proszę nie komentować.
sześćdziesiąt. Słupek po zewnętrznej. Skręt otwarty, nawrót lewy. Prawy sześć. Nie tnij. I wybija.
Jestem niecny.
I lewy cztery.
Najważniejsze, że udało się. <laughs> Jesteśmy na prostej drodze.
I prawy sześć.
Suby i lajki normalnie przydadzą się zawsze.
Prawy pięć. I prawy cztery. Słupek po zewnętrznej. dwieście. Prawy sześć przez szczyt. sto.
Trzeba, y, trzeba to zasumować. No patrzcie! O, jedziemy dalej. Muszę do tyłu, bo kurde walłem w jakiś...
Lewy sześć. Nie tnij.
Ale jesteś skrzywiony. No, typowy nieumiejętność grania w Dirta oczywiście się włącza.
I lewy cztery długi. dwieście. Lewy cztery długi po wewnętrznej.
Zaczynam gadać, się dobrze bawić i dobra.
Nie tnij. dwieście pięćdziesiąt.
dwudziesty ósmy zaś.
Prawy cztery długi po wewnętrznej. Nie tnij. sześćdziesiąt. Prawy pięć. Nie tnij. I prawy cztery. Nie tnij. sto. Lewy cztery.
To już tak, tak jak w Dircie było e, trzymać e, nogę na gazie.
I prawy sześć. I lewy pięć. sto.
Muszę się po prostu jakiś czas zatrzymywać, żeby jakoś zakończyć.
Prawy cztery długi zacisk po wewnętrznej. Nie tnij. I lewy sześć. sto pięćdziesiąt.
Normalnie nie.
Prawy cztery długi po wewnętrznej.
Takiej umiejętności grania jeszcze dawno nie miałem.
sześćdziesiąt.
Lewy pięć, sześćdziesiąt. Do mety. Okej, do stanowiska technicznego.
<laughs> Lama! <laughs> La, lama w, w Dircie cztery.
Mam informację o naszym miejscu w rankingu. Mamy sporo do nadrobienia.
Serio? Nie wiedziałem. Te auta są wszystkie takie same. Telepią się i ciągle nie umią skręcać. Wszystkie są takie same. Jakoś mi się to uda. Ale znaczy, że nie. Mi się to nie uda. <laughs> Jak przypadkiem, kurde, byłem ee, ten. Dobra.
Warunki atmosferyczne są dobre, żadnych problemów.
Mam nadzieję, że zaś nie będę dachował.
Zapowiada się dobry przejazd.
To trzeba subować, nie? Coś takiego. Nie wiadomo kiedy w którymś momencie hit ten button, ten dzwoneczek też dobrze wiedzieć, bo ja zawsze puszczam dwa filmiki w ciągu dnia.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start.
I pamiętajmy oczywiście, play na zlecenie.
Lewy sześć przez szczyt i siodło.
Dwa komentarze, dwie gry i zaczynamy potem zabawę.
sześćdziesiąt. Prawy cztery długi. I prawy sześć. dwieście. Prawy cztery długi po wewnętrznej. sześćdziesiąt. Do lewy sześć przez siodło. Rozbrysk. Prawy pięć.
Muszę się tu skupić, no jak chcę grać, to
I lewy sześć.
przypadek oczywiście.
Lewy cztery. I skręt lewy dwa. sześćdziesiąt. Prawy cztery długi. Nie tnij. I prawy sześć. Nie tnij. sto trzydzieści. Lewy cztery.
No, skupienie dwieście procent.
I prawy sześć. I lewy pięć. Lewy pięć, sześćdziesiąt. Prawy cztery przez siodło. Środkiem przez szczyt. Lewy pięć, dwieście. dwieście przez wyboje.
Tylko lepiej słuchać tego tam, co tak ten to mówi, nie?
Prawy sześć. I lewy pięć, czterdzieści przez siodło. Prawy sześć przez szczyt. Nie tnij. Prawy sześć. I lewy pięć, czterdzieści przez siodło. Prawy sześć przez szczyt. sto pięćdziesiąt. Prawy cztery długi po wewnętrznej.
Trzy.
osiemdziesiąt.
Wymaga tyle aktywności mózgowej.
Lewy sześć długi. I skręt lewy ostry sześćdziesiąt. Prawy pięć, sześćdziesiąt. Lewy sześć, nie tnij. I lewy cztery długi, dwieście pięćdziesiąt.
No, pierwszy raz pojechałem troszeczkę lepiej niż poprzednio, jak zawsze.
dwieście przez wyboje.
Przyzwyczaić się do rzeczy.
Lewy pięć, sześćdziesiąt. Skręt prawy ostry. I prawy sześć długi, osiemdziesiąt. I prawy sześć długi, osiemdziesiąt.
Dobra, tego nie było, co ja zrobiłem?
Prawy cztery długi. Nie tnij.
Mogę sobie skracać, widzę.
I prawy sześć. Nie tnij. sto. Lewy cztery przez szczyt. I prawy sześć. I lewy pięć. sto pięćdziesiąt. Prawy sześć przez szczyt. sto pięćdziesiąt.
Będzie to samo, co było wtedy?
Do mety. Okej, do stanowiska technicznego.
Tak. To było co wtedy. Jestem zaś pierwszy, choć na początku byłem dwudziesty ósmy. <laughs> Chyba suchary nam poszły.
Doskonale nam poszło. Świetny odcinek, dobra robota.
Kurde, suchary mi poszły. Połamały się wszystkie, co ja biedny zrobię? Moje suchary. <laughs> O nie, moje suchary. <laughs> A zawody dwa na dwa, etap jeden na dwa, coś takiego. I teraz będę jakby drugą część grał. Dobra. Na tym y, Michiganie.
Jeśli chcemy brać udział w bardziej prestiżowych zawodach, musimy popracować nad reputacją.
Rozwalony samochód!
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
<laughs>
Start. Prawy cztery przez siodło, środkiem przez szczyt. Lewy pięć. Prawy sześć. I lewy pięć. czterdzieści przez siodło. Prawy sześć przez szczyt. Nie tnij.
Muszę, muszę zwolnić, kiedy...
Prawy pięć. Nie tnij. I prawy cztery. Nie tnij. osiemdziesiąt. Prawy cztery długi. I prawy sześć. sto. Lewy sześć. Nie tnij. I lewy cztery długi. dwieście.
Trzeci Albo moje suchary.
Lewy cztery długi po wewnętrzny. Nie tnij. dwieście pięćdziesiąt.
Jak słyszałem, że on mówił o sucharek, a to nie potrafi suchary.
Prawy cztery długi po wewnętrzny. Nie tnij. sześćdziesiąt.
Nie, nie. Fajne miejsce.
Prawy pięć. I prawy cztery. sześćdziesiąt. Prawy pięć. Prawą przez szczyt sześćdziesiąt. Skręt lewy ostry sześćdziesiąt. Szczyt dwieście.
To już są te super zakręty.
dwieście przez wyboje. sześćdziesiąt. Prawy sześć.
Normalnie skręcać.
I lewy pięć. czterdzieści przez siodło. Prawy sześć przez szczyt. Lewy sześć. I prawy cztery. I wybój. I lewy sześć. Prawy pięć. Prawo przez szczyt sześćdziesiąt. Skręt lewy ostry sześćdziesiąt. Szczyt sto pięćdziesiąt. Szczyt sto pięćdziesiąt.
Dupa tą skałę. No wiadomo, że muszę być beznadziejny, no.
Lewy cztery długi po wewnętrznej. Nie tnij. sto.
O, nienawidzę tych zakrętów. Nie lubię tej gry.
Prawy pięć.
No ale wiadomo, jak się gdzieś zatrzymiemy, to będzie papa Dirt, zaczynamy nowe, nie?
I prawy cztery. sześćdziesiąt.
My to, my to wiemy, wy to wiecie.
Do lewy sześć przez siodło. Rozbrysk.
Ja to wiem, wszyscy wiemy.
Prawy pięć. I lewy sześć. sto pięćdziesiąt. Prawy cztery długi po wewnętrznej. sześćdziesiąt. Szczyt sześćdziesiąt. Skręt prawy ostry sześćdziesiąt. Słupek po zewnętrznej. Lewą przez szczyt. Lewy pięć. sześćdziesiąt.
Ja i tak inaczej normalnie nie jeżdżę.
Prawy sześć. I lewy cztery długi otwiera po wewnętrznej. Nie tnij. dwieście do mety. Dobra, zwolnij przy stanowisku technicznym.
Nie jest źle, mi się wydaje, czyż nie? <laughs> Komentarza niestety nie ma teraz, bo muszę się skupić. Jak się nie skupię, to dupa.
Okej, gotowe. Ranking został zaktualizowany.
Nie jest tak źle, wyglądał gorzej. Byłem dwudziesty ósmy, potem byłem drugi chyba. Teraz zaś jestem drugi. Chyba w końcu powiedzą, a jest dobrze, w końcu sobie umiesz w końcu jeździć. <laughs> Nie umiem. W tym cię nie trzeba jeździć. Mówię, nie miałem aż takich uszkodzeń.
Jeśli zdobędziemy dobrą reputację, będziemy mogli brać udział w zawodach o większym znaczeniu.
Nie wiem, nie znam się i nie mam zamiaru się znać.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Szczyt sto, sto trzydzieści.
W walce z kierownicą.
Skręt prawy dwa. I prawy cztery.
Uff, udało się.
Prawy sześć. I wybija. I lewy cztery. I prawy sześć. dwieście. Lewy sześć przez szczyt i siodło. Słupek po zewnętrznej.
Się da, się da, się da jechać.
Skręt otwarty, nawrót lewy. sto pięćdziesiąt.
No!
Prawy sześć przez szczyt.
Jak zawsze zakręt mnie załatwia.
sto. Prawy cztery długi.
No i tak to nadrobię.
I prawy sześć. dwieście. Prawy cztery długi po wewnętrznej.
Tak, widzę, widzę wszystko, co potrzebuję widzieć.
Nie tnij. dwieście pięćdziesiąt. dwieście przez wyboje. osiemdziesiąt.
Te wyboje mnie nie straszą, mi się wydaje.
Lewy cztery. I prawy sześć. I lewy pięć. Prawy cztery długi.
Jupi! Moje suchary!
Nie tnij. I prawy sześć. Nie tnij.
Eee!
osiemdziesiąt. Prawy pięć. Lewy pięć.
Mam nadzieję, że moje suchary mają się dobrze w bagażniku.
I skręt otwarty, nawrót lewy. dwieście. Prawy cztery długi po wewnętrznej. sześćdziesiąt.
I mam rozumieć, że jak pokazuje mi
Lewy pięć, sześćdziesiąt.
na czerwono, znaczy, że nie udało mi się za dobrze?
Do mety. Okej, zjedź do stanowiska technicznego.
Pierdolę <laughs> to i tyle. Ale to zielono, więc a, no bardzo dobrze przejechałem. Zobacz, to rozjebane.
Doskonale, świetny wynik. Dobra robota.
Eee, wszyscy... Y, y, maska jak zawsze zmasakrowana. Mua! <laughs> Wow, ile achievów. rajdy S trzy, Pro trzy, prawdziwy czarny koń. Wow, <laughs> jestem pierwszy! Uhuhu! Za... Ale siedemnaście tysięcy! Za to rozwalenie auta w kółko.
Świetnie, to duży krok w twojej karierze.
Dostałem tam jakieś klasy. Powiedz, czekaj, to wygraj w klasie wieloklasowe zawody kariery, wyznacz zwycięstwo w klasie pojazdów zawody kariery, zawsze drugi dni, a nie, zajmij pierwsze miejsce w zawodach kariery. Ogólnie byłem drugi w tych zawodach, ale pierwszy w większości.
Świetnie, masz już na koncie sporo pieniędzy. Może więc czas pomyśleć o kupnie własnego samochodu i założeniu zespołu rajdowego. Aby znaleźć odpowiedni samochód, wybierz opcję pojazdy w menu głównym.
Muszę nad tym pomyśleć. Mhm. Coś coś pojawiło nowego? Ja to tak, dziękuję za oglądanie, suby i lajki, mam nadzieję, że wam się podobało. Mnie o dziwo tak, tak czy siak. Cześć, pa, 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 suby, lajki.